Gymiza czy grincojg? Oto jest pytanie. Zaczynōmy Minuta śląskiej godki. Jak już wiecie, to troszka umia warzyć. A piyrszŏ zupa, kerõ nauczyła mie ōma, to była zupa z ôberiby. Ale niy na tym ta zupa sie kōńczyła. Trza było dodać cwibla. Lōndowoł tyż w środku knoblauch. Nadowało to niesamowitego smaku i tak naprŏwdy ta zupa, kerŏ była mojōm niyulubionōm zupōm, czyli ta ôberibowo razym z liśćmi, z tymi korzyniami, przi tych wszyskich warzywach po prostu to bōł cud. Ale była takŏ jeszcze jedna zupa, kerõ jŏ tak naprŏwdy niy lubioł. I wiycie, co to je blumkol? Piszcie w kōmyntarzach.